Tak zbieram myśli. Dzień dobry. Będzie montaż Bida Edition. Jeżeli na mojej brodzie jest obiad, to znaczy, że nie jestem głodny. Jakieś resztki jeszcze mogły zostać, dopiero idziemy pod prysznic. A ja teraz likwiduję moją brzydką twarz, piękną, inaczej, poczochraną. W każdą stronę. Wygląda jak święty Mikołaj na odwyku. Tak, święty Mikołaj na odwyku. I pochwalimy się wynikiem naszym kilometrowym. Mianowicie nasz wynik kilometrowy w tym roku prezentuje się tak. Także jeszcze żem nie kliknął, teraz sobie kliknę. To jest przebieg ciężarówki, 644 tysiące. My jak ją dorwaliśmy 13 stycznia około, jakoś w połowie stycznia, miała 121 tysięcy bodajże, wyjechaliśmy z Woodstock, New Brunswick. Pojechaliśmy do Ottawy i w Ottawie pamiętam, że tankowałem, miałem legendarny wynik raz, 2, 3, 4, 5. Więc pamiętam ten wynik, czyli to jest jakieś około 1500 km, czyli no miała 121, niecałe 122 tysiące kilometrów. W tym momencie ma 644 tysiące. Jest 31 grudnia dziś. Nasz przedostatni dzień w pracy, jutro mamy ostatni dzień w pracy, z tej pracy odchodzimy. Czyli generalnie w 11,5 miesiąca ta ciężarówka w naszych rękach zrobiła 523, 522 tysiące kilometrów. Dokładnie <clears throat> tu sobie mierzyłem. Gauge strip. Trip. O. Zgadłem, bo chyba skasowałem ten. 520. No, 520. Czyli coś musiałem źle policzyć, albo może nie skasowałem od razu, chyba tak to było. W każdym razie wygląda, że jest troszeczkę o te 2000 więcej. A to z ostatniego tripa. To od razu widzicie spalanie. Na przestrzeni 520 tysięcy kilometrów średnie spalanie 29,6. 29,6, o ile się nie mylę, to jest 8 mil z galona, około 8, 8, 1, coś takiego. Czyli generalnie jest to dość zdrowy wynik. Myślę, że jest to dość miarodajne, ponieważ jest to bardzo długi okres, <clears throat> także ta średnia jest w miarę taka wiarygodna. Z raz czy dwa weryfikowałem i to ten komputer jakoś tak bardzo nie odstaje od normy, więc niech będzie, że to jest prawda. My jesteśmy podwójną obsadą, więc nie stoimy na jałowych obrotach, także tych jałowych obrotów tam za wiele nie było. Natomiast, oj, przepraszam. Natomiast nie cały czas myśmy jeździli tą ciężarówką, dlatego że my jak szliśmy na urlop, znaczy na wolne, ogólnie do domu jakkolwiek, to ta ciężarówka jechała w trasę.
Czasem z podwójną obsadą, czasem z pojedynczą. Wydaje mi się, że częściej z pojedynczą, bo czasem wracaliśmy po 3 dniach, a ciężarówka raptem przejechała 3 czy tam 4 tysiące kilometrów. Czyli to nie jest wynik teamu, to jest wynik raczej singla. Czyli w nasze 11,5 tysiąca, 11,5 miesiąca uśredniliśmy, tak jak zazwyczaj liczę, 28 tysięcy mil miesięcznie, co daje, o ile się nie mylę, 42 tysiące kilometrów. Jest to średnia, przy czym wydaje mi się, że może być trochę więcej, bo tak jak mówiłem, to liczę z tego zakresu, kiedy myśmy jeździli i nie myśmy jeździli, a jak jeździł singiel, no to troszeczkę mniej, więc podejrzewam, że my w praktyce robiliśmy troszeczkę więcej, czyli być może robiliśmy, no, w zaokrągleniu jakieś 30 tysięcy mil miesięcznie przez 11 miesięcy pracy. No, czyli mówimy o 330 tysiącach mil, tak? 500 tysięcy z hakiem kilometrów. Także myślę, że jest to wynik dość solidny. <clears throat> No i teraz jak spisywał się sprzęt? Ponieważ na temat tego sprzętu International są opinie różne. My naszego Internationala pokazywaliśmy nieraz. W ogóle tu fajny parking, polecam. Moncton, nowy Shell. Mają Wendy's i Tim Hortonsa. Prysznic, zaraz idziemy. Fajne lokacje w ogóle. Co do Internationala. <clears throat> International jest czysty, przejrzysty, nie ma popierdolonych wyświetlaczy, tylko ma normalne zegary jeszcze. Nie ma popierdolonych kamer tutaj na słupkach, tylko ma jeszcze normalne lusterka. Więc tym sposobem wygrywa ze wszystkimi Cascadiami, Kenworthami i innymi pierdołami, które to mają. Deska rozdzielcza jest normalna, czytelna i tak dalej. Wszystko jest pod ręką. Natomiast czego brakuje? No to brakuje tu czasem wskaźników. Mamy tylko woltaż dodatkowy. Na komputerze też nie mam dostępu do większej ilości wskaźników. Przydałoby się czasem więcej, na przykład jak temperatura mostów, temperatura, no nie wiem, ciśnienie chociażby nacisku na tylną oś, tak? Temperaturę oleju chyba mamy, tak, ciśnienie oleju mamy, no ale no przydałoby się właśnie naciski na oś, temperatury mostów i tak dalej, tego nie ma. Co tam?
Tak jakby Volvo było więcej.
Tak jak we Volvo było więcej, ale Volvo miało dwa więcej, ja jeszcze mogłem mieć dwa dodatkowe, także też nie mieliśmy wszystkich. Więc generalnie tu jest wszystko przejrzyste. Co do tych temperatur, dlaczego by się to przydało? To więcej o tym przy awariach, ale mieliśmy jedną awarię, którą gdybym miał tą temperaturę mostów, to prawdopodobnie tą awarię bym wywnioskował wcześniej. <clears throat> Miejsca z przodu jest tyle, że jak my jesteśmy średniego wzrostu, to jest ok. Z tyłu jest tyle.
Nie pokazuj taki bałaganu.
Kamera generalnie pomniejsza. Tu jest pierdolnik, bo tak jak mówiłem, się wyprowadzamy. W ogóle zaraz idziemy pod prysznic, także jest jak jest. Bardzo wygodne fotele przy 30 tysiącach mil miesięcznie, czyli 15 tysięcy mil na głowę. To jest kosmiczny wynik, bo założę się, że mało który cwany singiel robi 15 tysięcy mil każdego miesiąca w Stanach. To możemy powiedzieć, że to auto jest naprawdę wygodne.
Praktyczna, jak widać, mieścimy się ze wszystkim. Co prawda na patencie, bo na patencie, ale mieścimy się ze wszystkim. Jedna wada wkurwiająca, ta szafka <laughs> się nie domyka. O.
Ale pokaż, jaki tam patent jest, żeby ta walizka się nie ruszała.
W sensie, tak, żeby walizka się nie ruszała, to jest wyłożona tym, bo tam są takie te plastikowe uchwyty, o nie? I żeby te uchwyty nam nie drapały walizki, to taką dyktą twardą wyłożę. I ta szafka, nie wiem, coś jest z tym zamkiem, on tak jakby nie dociska się, o, tak jakby nie klika się. Tylko muszę, powiedzmy, tam wsadzić coś długiego i go tak jakby dotknąć. To wtedy się zamyka, ale zazwyczaj nam się tego nie chce robić, więc trzyma się tylko na tym magnesiku u góry. Także dobrze ten magnesik jest. Ale o dziwo, ona się otwiera, ale jak jest zamknięta, to nie wibruje ani nic. Mimo że nie ma żadnych podkładów, nie ma żadnych gumeczek regulujących, nie, wszystko jest plastik do plastik. Natomiast z tą nie ma problemu. Taka sama identyczna, po prostu ta działa dobrze. No. <clears throat> A tu w ogóle jest... A nie, są gumeczki. No może byłem w błędzie. Czyli widocznie są gumeczki. Tam też są? Może to zaraz zobaczę. A też są, no to głupoty gadam. No, są takie gumeczki. Także generalnie, biorąc pod uwagę, że to jest International jest tanim produktem, to jest najtańsza ciężarówka na rynku, no to takie rzeczy jak szafka, która ma swoje gumeczki tłumiące, no to jest miły akcent. Okienka gigantyczne, to jest na rzepy, klimatyzacja w każdym rogu i tak dalej, więc generalnie jak się leży, to można sobie wyregulować, czy chcemy nawiew na głowę, czy chcemy nawiew na psa. U góry też jest to samo, też jest jeden nawiew tutaj, drugi nawiew tutaj. I dlaczego to pokazuję? Dlatego, że to jest International. To jest najtańsza ciężarówka, którą można w Ameryce kupić, o ile się nie mylę. Nie wiem, czy Mack jest tańszy, ale tak jak na taki wielki sleeper, bo on ma 73 cale i on jest szeroki bardzo tutaj. Dużo szerszy niż no, większość Cascadii, małe Volvo i tak dalej, one są węższe. On jest gdzieś na szerokość, tak jak duże budy, które są dłuższe, a on jest niby krótki, ale jest szeroki. Także generalnie tutaj miejsca jest sporo. Gdzie nie ma miejsca sporo, no to to u góry, nie? Tu mogłyby być jakieś szafki, mogło być trochę głębiej, nie? Także tak nam się żyje w Internationalu. Pogadajmy o niezawodności. Niezawodność będzie standardowa, dlatego że niezawodność tutaj nie ma wiele, tylko niezawodność ma więcej wspólnego z faktem, że to jest International z Cumminsem na Eaton Fullerze automatycznej skrzyni biegów. Jedna rzecz, która nas wkurwia non-stop i to jest coś, co jest cały czas i nie wiemy dlaczego, to jest to, że jak tylko troszeczkę zejdzie ciśnienie powietrza z układu, a mimo tego, że układ jest szczelny, bo jest sprawdzany na bieżąco, wszystko jest ok, to jakoś ma tendencję do tego, że gdzieś tam sobie upuszcza, popuszcza troszeczkę i wtedy jak spadnie ze 105 PSI, to skrzynia biegów nie chce zmieniać biegów. W sensie nie chce wejść na drive. Jest na to patent, wystarczy ustawić się na lekkiej górce, spuścić hamulec ręczny, zacząć go turlać i jak tylko ma 2 czy 3 km na godzinę, to on wbije ten bieg. Ale jak stoisz na luzie, wciśniesz hamulec i chcesz wbić, to nie, bo musi mieć 105 PSI i będzie piszczał, pipczał i biegu nie wbije. A wystarczy zacząć się turlać i bije. No nie zawsze to działa, ale jak się da, to staramy się to zrobić. Także to jest jedna taka irytująca rzecz. I to jest niezmiennie od 120 tysięcy do 540, cały czas ta sama dziwna usterka <laughs> występuje. Czemu? Nie wiem, ten typ tak ma.
Poza tym działa bardzo płynnie, ta skrzynia działa dobrze. Nie jest to iShift, ale też nie jest to dziadowskie DT12 z Mercedesa, Schmelcedesa i Freightlinera, Kiepskadii i wszystkich tych gówien niemieckich, bo to jest to samo. Cascadia i Mercedes to jest ten sam szajs z tymi samymi wadami. I też jakkolwiek może w Europie chociaż ma znaczek Mercedesa, to jakiś ma prestiż, tak tutaj ma znaczek Freightlinera i jest badziewnym produktem dla flot, które wcale nie jest taki tani w eksploatacji, bo nie jest. Bo to na Cumminsie jest nie dość, że tańsze w zakupie, to jeszcze tyle samo pali, a mniej się psuje, bo nie ma poważnych usterek. Także tutaj generalnie Cummins iX15, mimo że to jest nowa konstrukcja, 450 koni, nie pali za dużo, skrzynia działa, wszystko jest ok. Z takich poważnych rzeczy przy tym przebiegu na razie nie było żadnych problemów z silnikiem i skrzynią. Natomiast z czym były problemy od samego początku? Wydaje mi się, że z samego początku był problem jakościowy montażu, mianowicie kabel, który idzie, wiązka przewodów elektrycznych, która idzie od komputera zapewne gdzieś tu do kabiny i tak dalej, się przetarła i efekt był taki, że wycieraczki się włączyły. Po prostu wycieraczki się włączyły i chodziły cały czas. I nie szło ich wyłączyć, dopiero trzeba było przekaźnik tam wyłączyć, bo to w ogóle wycieraczki nie są na bezpiecznik, tylko jest na przekaźnik. Czyli tak by wszystko od razu jest sterowane tymi biegami, nie? Że on sobie od razu ustawia prędkość. Czyli tak jakby to samo, co ustawia prędkość, w ogóle to włącza. Więc w momencie, kiedy chciałem tylko wyłączyć wycieraczki, to nie wystarczyło wyciągnąć bezpiecznika, tylko trzeba było wyciągnąć przekaźnik, a przekaźnik to taka wielka kostka, która nie chciała wyjść, <laughs> więc ciężko to było zrobić w trakcie jazdy. Dopiero po jakimś czasie trzeba to było się z tym pobawić. No to takie irytujące trochę było, ale serwis naprawił. Pierwszy serwis tego nie zrobił. Pierwszy serwis zrobił jakąś bzdurę. Grzebał przy manetkach i myśleli, że to manetki. Czy nie, może mam nowe nawet manetki, nie wiem. Generalnie pierwszy serwis w ogóle nie trafił. Zrobili coś, na chwilę problem zniknął, ale potem za chwilę znowu się pojawił, bo akurat gdzieś go wytrzęsło tam. No i później jak już się włączyło, to już się nie chciał wyłączyć. Dojechaliśmy z Richmond do Calgary. W Calgary się okazało, że była sobota. Nikt nas nie chciał naprawić, bo nikomu się nie chciało pracować. Więc szef użył swojej mocy szefa dużej firmy i załatwił nam serwis w Winnipegu. I w Winnipegu dojechaliśmy, czyli z Richmond z włączonymi cały czas wycieraczkami albo z wypiętym przekaźnikiem. W zimie, modląc się o ładną pogodę, przejechaliśmy z Richmond do Winnipegu i dopiero w Winnipegu <laughs> nas naprawili. No ale no cóż, no, to była taka wada <laughs> wieku szczenięcego, bo to wystąpiło zaraz gdzieś po pierwszym miesiącu, przy 200 tysiącach kilometrów.
A później ten problem zniknął. Czy po prostu ktoś coś źle poskładał, może za krótką wiązkę trochę dalej i się spierdoliło. Kolejna sprawa, którą padła, to padła już okolice pół miliona w tym momencie, bo to teraz trochę się dzieje, nie? Padł rozrusznik. To jest film, short, który ma bardzo dużo wyświetleń. Padł nam rozrusznik, dlatego że, no mówię, my nie idlujemy, my bardzo dużo odpalamy, gasimy, odpalamy, gasimy. Nie dla oszczędzania szefowi paliwa, jak to, co niektórzy robią, że ledwo silnik gdzie w ogóle przestanie kręcić na najwyższe obroty, od razu trzeba go zgasić. Nie, to my tak szefowi paliwa nie oszczędzamy. My tak sobie oszczędzamy ból głowy, bo my jesteśmy w podwójnej obsadzie i cały czas takie klepotanie tego silnika, to po jakimś czasie mamy go dość. Gdzie to nie jest nieprzyjemny dźwięk. Nie jest nieprzyjemny ten silnik. Tak jak na diesla ma całkiem przyjemny dźwięk. Ma gdzieś tam taką rytmikę jakby skaniowskiej V8, w sensie nie wiem, czy on jest, czy o zapłony chodzi, albo znaczy o wtryski chodzi, o kolejność cylindrów, ale generalnie ma tą taką melodię czegoś większego niż po prostu rzędowa szóstka, nie? Na tej zasadzie. Więc ten dźwięk jest przyjemny, ale nie jak się go słucha przez 30 tysięcy mil miesięcznie, o czym wspominałem. Więc my po prostu gasimy. Przez to rozrusznik ma dużo pracy, no i do tego jest ten durny system gaszenia silnika po 5 minutach, który czasem jak się na przykład podepnie pod naczepę, zacznie wypisywać papiery, ruszam, a tu zgas, bo przekroczyłem 5 minut, spinając się. No i to też dodatkowe odpalenia od razu od tego się robią. Także ten rozrusznik padł. <clears throat> Było trochę pieprzenia z tym, jest pod spodem, od dołu trzeba się wczołgać. Przy lewym kole, tylko tak jakby za kołem, taka niewygodna pozycja, a tu są owiewki prawie do samej ziemi, bym pokazał, ale nie mogę, bo nadal nie będę pokazywał nazwy firmy, gońcie się. Mimo że chyba wszyscy wiedzą, gdzie pracujemy, ale nie pokażę publicznie tej nazwy, bo jakby nas kiedyś mieli ścignąć, to nie i chuj. Są owiewki w każdym razie do samej ziemi. Plastikowe owiewki są dość grube, jeszcze do tego na dole jest taki ten czarny pasek. I w praktyce one są z 5 cm może od ziemi, bo nawet jak się wyjeżdża skądkolwiek, spod stacji paliw się czasem wyjeżdża i z tym dołem. No więc mamy bardzo nisko. No to tam wejść pod to, to była kaszana. Dopiero przyjechał mechanik, miał ten swój ten wózeczek jeżdżący i od tylnej osi przejechał <laughs> pod całą ciężarówką, żeby wymienić rozrusznik, nie? No ale no to tak się to w trasie, a to w ogóle było robione w trasie, spieprzyło się przed Calgary 100 km około. Wiatr jak cholera, wypizdówek. Mróz, było zimniej niż teraz, teraz to jest wiosna, chyba wczesna. Jest 31 grudnia, się zrobiła wczesna wiosna. W końcu Kanadzie powiedzieli, że jest globalne ocieplenie. Akurat temu krajowi globalne ocieplenie tak bardzo szybko nie zaszkodzi. Więc jest trochę cieplej. No wtedy nie było. Także ten rozrusznik wymieniliśmy na mrozie.
No i padł dyferencjał. I ten dyferencjał to jest dziwna usterka wywołana nie wiem czym. Dlatego, że to jest taki freak event. Na zasadzie, jak powiedzieliśmy w zakładzie Internationala, że padł przy takim przebiegu padł dyferencjał, to się nie mogli nadziwić. Bo mówię, jeszcze przy tak niskim przebiegu, żeby coś zdechło, mówię, a co ciężko ciągacie? Mówię, nawet nie, no teraz akurat ciężko jechaliśmy, to się zagrzał, ale tak normalnie to nie, ani po górach to nie jeździ, to jeździ Transkanadę i w ogóle w jednych rękach, jest serwisowany regularnie, bo oni tutaj wymieniają oleje co 40 tysięcy kilometrów, generalnie dbana jest ta ciężarówka tak na co dzień. Nie? No i się wziął i zatarł ten dyferencjał. Wydaje mi się, że dlatego, że firma troszeczkę tnie koszty i założyli nierównego rozmiaru opony na przód i tył. Ale to też nie powinno, bo to międzyosiowo powinna być kompensacja niby, no może, nie wiem, może dlatego, że non-stop to pracowało pod innym, to jakby tył był bardziej obciążony niż być powinien i może w końcu się przegrzał, jak dostał ciężki ładunek, nie wiem, no to być może wpłynęło na to, ale czy to tak było, nie wiem, no wydaje mi się, że to był jakiś taki dziwny event. W ogóle mamy fajne opony, bo mamy taką agresywną kostkę, to tak praktycznie mam łańcuchy, ale mam je w dupie, bo ich nie potrzebuję, bo ta kostka ma tyle roboty robi, <clears throat> że łańcuchy niepotrzebne. Także to były trzy usterki. Ta przetarta wiązka, spadnięty rozrusznik i zarżnięty dyferencjał. Dyferencjał chyba był robiony, nie, już w ramach gwarancji zrobili tą wiązkę oczywiście, bo jeszcze wtedy był na gwarancji, a rozrusznik i dyferencjał już musiał szef robić ze swojego zakresu. Z tego co wiem, dyferencjał kosztuje około 10 tysięcy, rozrusznik nie wiem, pewnie parę tysięcy. Ile? Nie wiem. No to jest do Cuminsa, no to podejrzewam, że jakoś kosmicznie drogi ten rozrusznik nie jest. No dyferencjały z tego co wiem około 10 tysięcy kosztują. Więc to był taki koszt eksploatacji ciężarówki, która napieprzyła 600 tysięcy kilometrów prawie w rok. To były takie koszty eksploatacji. No i teraz jedna irytująca rzecz, która jest, to ten przełącznik od drzwi, nie? To takie...
To tu.
O, to to. Raz, że się zapadło, zamykanie drzwi się zapadło, a dwa, że nie wiemy, czy przez to, że to się zapadło, bo tam była wilgoć i coś przyrdzewiało, czy przez to, że przyrdzewiało. Zamiast kliknąć te przełączenie na moją piękną twarz, to spauzowałem wideo i teraz będę musiał to montować. <clears throat> W każdym razie takie małe pierdoły, no to teraz właśnie problem z tym przełącznikiem. Ale to jest drobiazg, bo to od pogody zapewne był zalany w którymś momencie i teraz trochę zaśniedział i świruje. Czasem zamki się same zamykają i otwierają.
Sam się zamyka, sam się otwiera.
Czyli jak generalnie widzicie, są to pierdoły, ciężarówka jest bardzo komfortowa, bardzo duży przebieg żeśmy nią zrobili, generalnie wszystko jest zajebiście. Jeżeli kiedykolwiek się uda zostać w durnej Kanadzie i zostaniemy owner operatorami, to Internationala rozważymy. Kupilibyśmy Volvo, gdyby nie fakt, że nowe jest pojebane. Stare było fajne, ale nowe spieprzyli. Nie podoba mi się nic praktycznie w tej nowej wersji Volvo, więc zostaje nam International. A ten sprawuje się całkiem nieźle, więc podejrzewam, że z torbami nie pójdziemy w przyszłości. W firmie, do której idziemy, przechodzimy teraz, też będziemy jeździć Internationalem, tylko w trochę niższej budzie. Ale to jak będzie opcja, to pokażemy.
Także tyle w temacie ciężarówki, <clears throat> tyle w temacie niezawodności. Przejdźmy do tematu, ile myśmy na tym interesie zarobili. To będzie temat krótszy, bo tu nie ma co tyle do powiedzenia. My w przeciągu tego roku jeszcze nie mamy podsumowania, więc nie wiem dokładnie, a na naszych tych paystubach to jakby nie ma takiej jakby kumulacji, to znaczy nie wiemy, ile zarabiamy z tygodnia na tydzień, tylko po prostu w tym tygodniu tyle, w tym tygodniu tyle, w tym tygodniu tyle i dopiero na koniec, jak przychodzi rozliczenie podatkowe, to wiemy, ile dokładnie zarobiliśmy. Ale jeżeli się nie mylę i dobrze liczę, to my zarabiamy około 1800-1900 dolarów przed podatkiem każdego tygodnia. Razy dwa, czyli dwie głowy. Czyli sumarycznie weźmiemy gdzieś między 90 a 95 tysięcy przed podatkiem, po podatku 60 coś jakoś, bo tu gdzieś 30 parę procent znika. No czyli tak, jakby tak na to spojrzeć, bo przypominam, że przy 95 tysiącach wchodzi się wyższy próg podatkowy, więc znowu zarabianie powyżej 95 to trzeba zarobić 120, żeby to miało jakiś sens. Więc generalnie tak na to spojrzeć, to nie zarabiamy źle, no 180 kafli na dwie głowy, tak? No niezłe pieniądze. Tylko jak tak teraz o tej części pamiętacie, no to całkiem niezła kasa, ale jak sobie przypomnicie, za ile jazdy myśmy to zarobili, to to są śmiesznie małe pieniądze. Tak naprawdę. Bo my mamy jedną z najniższych stawek jako taką. Ta stawka, jedna z najniższych, jest podyktowana przez firmy. No tak, nasze stawki są niskie, ale dużo mil się robi. Aha, czyli ja mam się cieszyć, bo mam szansę zapierdalać więcej i za mniej. I to jest ten taki argument, który ma mnie przyciągnąć, zachęcić do czegokolwiek. No, nie za bardzo. W tym roku przegięliśmy pałę, bo potrzebowaliśmy czegoś takiego. Potrzebowaliśmy takiego roku, żeby trochę się odkuć, pomyśleć co i jak, a po prostu skupić się na pracy, pracy, pracy. Dlatego wyciągnęliśmy taką średnią. Tak normalnie nie byłoby w stanie się wyciągnąć aż tyle, bo jak się tylko przestaje jeździć, to tygodniowe zarobki spadają bardzo szybko z 2000 na 700, bo wystarczyło wziąć 3 dni wolnego i nagle się okazuje, bo oni tak jakoś dziwnie liczą, że liczą od soboty do soboty, ale liczą całe trasy. To znaczy, jeżeli zacząłeś trasę w piątek i nie skończyłeś ją w sobotę, to ta trasa ci wchodzi na następny tydzień i tak dalej, i tak dalej. I efekt jest taki, że w tygodniach, w których szliśmy do domu, to braliśmy po 700-800. To jedzie w ogóle nasza nowa firma. Na parking wjeżdża, tam dalej wjeżdża, abym pokazał. No, to takim będziemy jeździć za chwilę. Także tak to dziwnie liczą, że jak się szło do domu, to się gówno zarabiało, dlatego myśmy starali się nie chodzić do domu. Zresztą to nie miało sensu, o tym mówiłem na innych materiałach. Zresztą może o życiu w Kanadzie, jak będziemy mieli mieszkanie, to nagramy troszeczkę więcej.
Także tak to wygląda finansowo, tak to wygląda kilometrowo. Nasza stawka naprawdę była niska. Teraz przechodzimy na stawkę godzinową, ale stawka godzinowa dla podwójnej obsady też totalnie nie ma sensu. To ma sens, jeżeli się albo robi bardzo mało, albo jest się singlem, to idzie jakoś to skumulować, ale jak się jest we dwoje, to nie ma to sensu, bo podwójne obsady trochę inaczej funkcjonują. Mają nam się koła kręcić, a jak nam się mają koła kręcić, bo potem mamy godziny, to za to kręcenie kołami non-stop powinniśmy mieć troszeczkę lepszą stawkę. A jeżeli jesteśmy na godzinówce, to to jest tak jakby nastawione, że tak będzie trochę więcej wolnej jazdy, trochę więcej rozładunków, trochę więcej pieprzenia, a za to podwójna obsada nie zarabia więcej. Także wydaje mi się, że może być z tym problem. A na pewno stąd wynika moja sceptyczność. Także to chyba tyle. Coś jeszcze miałem powiedzieć, ale to zapewne mi się przypomni, nagram kolejny film. Tutaj już sobie strzeliłem w kolano, bo zrobiłem z tego dwa filmy zamiast jednego i teraz muszę to jakoś zmontować w całość. My idziemy się wykąpać, Dominika wróciła właśnie z psem. Idziemy się wykąpać i musimy jeszcze tylko dzisiaj wrócić z Moncton do Woodstocku. A co dalej, to nie wiem, bo jeszcze całe jutro niby jeździmy, ale co w praktyce, tego nie wiem. Na pewno kilometraż się jakoś specjalnie nie zmieni, bo to właśnie będzie nowy rok, czyli pewnie może jakiś Montreal i z powrotem zrobimy, to będzie wszystko.
Jutro jest nowy rok.
Także to tyle. Ten film zobaczycie grubo po nowym roku, więc że się nie składam. Być może złożyliśmy jakimś shortem albo czymś takim. Zresztą u was chyba jak ja to nagrywam, to w Polsce już jest nowy rok. Jakoś.
Nie, jeszcze nie.
Nie, jeszcze nie, za parę godzin będzie. Także to tyle. Mam nadzieję, że udało mi się zmontować i że zrozumieliście z tego filmu wszystko, co chciałem przekazać. Coś jeszcze miałem powiedzieć, ale to tak miał być trzeci temat tego filmu. Była ciężarówka, zarobki i coś jeszcze miało być. Nie wiem. To jak sobie przypomnę, to nagram osobno. Także tyle. Dzięki za uwagę, na razie.